Przystań Kamienica, Gminne Centrum Rekreacyjno-Turystyczne w gminie Wągrowiec zaprosiło małych mieszkańców wsi, korzystających z przerwy w zajęciach szkolnych, do wspólnej zabawy. Kolorowe plakaty z programem zajęć zainteresowały grupę kilkunastu młodych kamieniczan, którzy z zaciekawieniem przekroczyli progi centrum. Dzieci zbierały się w Gminnym Centrum przez sześć dni, w godzinach od dziesiątej do czternastej. Pomysłowość, staranność i zaangażowanie przyczyniły się do powstania ślicznych prac plastycznych. Opiekun zachęcił do budowy karmików oraz pokazał, w jaki sposób można wykonać ptasie jadłodajnie z przeznaczonych do recyklingu plastikowych butli, które to wypełnione ziarnem zawieszamy na gałęziach drzew. Dzieci wspólnie z panem Wojtkiem zawiesiły butle na drzewie. Z zainteresowaniem obserwowały sikory i wróble w ptasiej stołówce. Po długim pobycie na dworze dzieciaki bardzo chętnie jadły słodkie pyszności ufundowane przez sponsora. Dzieci uczestniczyły w konkursie śpiewu kolęd. Wśród śpiewanych kolęd pierwsze miejsce zdobyła kolęda Dzisiaj w Betlejem.
Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W czasie pobytu w Gminnym Centrum dzieci walczyły o punkty w rzucie lotką do tarczy. Poznały zasady gry w mini-bilard. Sołtys Kamienicy w potyczce z panem Wojtkiem musiał uznać jego wyższość. Dzieciaki toczyły zacięte potyczki przy stolikowej piłce nożnej. Jeden drugiemu nie ustępował na krok. Obok rozgrywano mecz w tenisa stołowego. W zimowej atmosferze w sobotnie popołudnie na zakończenie sześciodniowego turnusu zorganizowano wspólne ognisko. Przybył na nie sołtys Kamienicy z małżonką oraz rodzice dzieci. Wszystkim bardzo smakowała pieczona kiełbaska na gorącym ognisku, dostarczona przez sponsora.
Na zakończenie w świetlicy centrum dokonano wspólnego podsumowania razem spędzonego czasu. Dzieciaki nie kryły zadowolenia z tak miłego pobytu. Pamiątkowe upominki, słodycze wręczył wszystkim Janusz Woźniak, sołtys Kamienicy. Specjalne wyróżnienie otrzymali Michał oraz Julia. Satysfakcja ze wspólnie spędzonego czasu na długo pozostaną w pamięci wszystkich uczestników.